Tak jest, jak się dowiedziałam, że to są Igrzyska Europejskie, to naprawdę się podekscytowałam i byłam e, naprawdę zadowo- znaczy zadowolona, że mnie reprezentacja powołała i po prostu, że, że mam szansę tutaj biegać na tak prestiżowym meetingu w Europie, jeden największy z, e, wydarzenie sportowe, także naprawdę się ucieszyłam i, i fajnie, że w Polsce, fajnie, że na tak pięknym stadionie, na, na najbardziej, naj, na najpiękniejszym stadionie w całej, w całej Polsce. Ostatni start w dziewięć dwadzieścia pięć, naprawdę biegało mi się komfortowo. Chciałam, żeby pobiec trochę szybciej, jednak bieg tak się ułożył, że nie był zbyt szybko od początku, taki idealny. I w tym momencie, wtedy, w ten dzień uwierzyłam, że jestem naprawdę w formie i że rekord Polski jest w zasięgu. Potrzebuję po prostu właściwego dnia, właściwego biegu i mam z taką nadzieją to zrobić w Londynie na Diamentowej. E, tutaj wiadomo, zazwyczaj są taktyczne, też pogoda jest taka gorąca, więc na wynik to zobaczymy, jak to wyjdzie, będzie bardziej taktycznie i też tak będę biec. No, forma rośnie, treningi były naprawdę dobre w ostatnich kilku tygodniach, zostałam troszeczkę dłużej na wysokości, tutaj zjeżdżamy i zaraz po tym znowu jadę w góry, także na pewno na formę szczytową szykuję sobie na Mistrzostwa Świata. I no tam już będzie walka o finał, wiadomo, ciężko, też zmniejszyli ilość zawodniczek do trzydziestu sześciu, także będzie, będzie mocno, będzie naprawdę dobra ekipa, e, no ale forma jest, zdrowie jest, już długo, długo, wszystko idzie tak naprawdę e, odpukać w dobrym kierunku, także mam nadzieję, że też tak wyniki pokażą to w przyszłości. No, jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami i właśnie tutaj w pokoju wiedziałyśmy od razu, że będziemy razem, z taką nadzieją w sumie. E, fajnie jest, no bo ja nie widziałam już od pół roku i teraz jesteśmy razem w pokoju. Wiadomo, jestem troszeczkę starsza, trochę muszę siostrę e, za rękę potrzymać w niektórych momentach, ale jesteśmy obydwie naprawdę dumne, że tutaj jesteśmy, że możemy reprezentować Polskę i my też mamy frajdę w tym wszystkim, e, także fajnie mieć siebie, mieć siebie.